Dzień dobry. Wybór formy prawnej. Jaką działalność prowadzić, jaką formę do tej działalności wybrać? Nie ma lepszych ani gorszych form. Zaczynając od indywidualnej działalności gospodarczej, poprzez specyficzną spółkę cywilną, spółki osobowe, czyli jawną, komandytową, komandytowo-akcyjną, partnerską, czy wreszcie spółki kapitałowe, a więc spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i spółkę akcyjną. Każda z tych form nadaje się do różnego rodzaju działalności. Przy czym na początek mamy wspólnika lub wspólników. Jeśli chodzi o jedną osobę, to może być prowadzona indywidualna działalność gospodarcza, yy, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością czy spółka akcyjna mogą być założone przez jedną osobę. Pozostałe spółki wymagają co najmniej dwóch wspólników. Jeśli chodzi o spółki osobowe, to istotą jest to, że to właśnie wspólnicy prowadzą sprawy spółki, że wkładem generalnie jako zasada może być świadczenie pracy bądź usług, czego zupełnie nie ma w spółkach kapitałowych, czyli tam udział pracy na rzecz spółki jako wkład jest wykluczony. Mogą być tylko prawa zbywalne i gotówka lub wkład w postaci aportu, czyli wkład rzeczowy. Następną kwestią jest odpowiedzialność. Zaczynając od spółki cywilnej jako bardzo specyficznej formy, która nie jest właścicielem majątku, właścicielem majątku są wspólnicy, spółka cywilna nie jest przedsiębiorcą, przedsiębiorcą są, przedsiębiorcami są wspólnicy, po spółki osobowe, a więc jawną, komandytową, komandytowo-akcyjną, partnerską, w tych spółkach wszyscy lub niektórzy wspólnicy odpowiadają swoim majątkiem za zobowiązania. Z kolei system podatkowy w tych spółkach jest bardziej korzystny od systemu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością czy spółki akcyjnej. No oczywiście możemy sobie wyobrazić, że w spółce kapitałowej spółka nie będzie wypracowywała dywidendy, a więc nie będzie ta dywidenda opodatkowana. Ale generalnie jest to inna konstrukcja, bo trzeba pamiętać, że zarówno w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, jak i spółce akcyjnej wspólnicy akcjonariusze nie odpowiadają swoim osobistym majątkiem za zobowiązania. Jaką wybrać formę? To zależy od przedsięwzięcia, czyli najpierw, czy chcemy prowadzić sami, czy z innymi osobami. Po drugie, jakie mamy środki, czy mamy źródła własne finansowania, czy zewnętrzne, czy może klientela, która sfinansuje nam przedsięwzięcie, jaki chcemy mieć system opodatkowania i Czy mamy ryzyko odpowiedzialności własnym, osobistym majątkiem. Podając przykłady możliwych form do określonej działalności, możemy podać pierwszy. Indywidualna działalność gospodarcza. Możemy prowadzić praktycznie od małych przedsięwzięć typu sklep po dewelopera, który buduje domy i osiedla. Oczywiście biorąc pod uwagę to, iż tenże przedsiębiorca odpowiada całym swoim majątkiem za zobowiązania i jest jednocześnie właścicielem tego majątku. Spółka cywilna jest bardzo podobna, bo jeżeli przedsiębiorcami są osoby fizyczne, to one są wpisane do Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, powiązani tylko umową spółki cywilnej. A więc ta forma również jest narażona na bardzo ścisłą i rygorystyczną odpowiedzialność zarówno majątkiem do prowadzenia działalności gospodarczej, jak i majątkiem osobistym. I znowu mogą być tu prowadzone przedsięwzięcia na dużą skalę, pod warunkiem, że ta odpowiedzialność nie będzie zbyt dużym ryzykiem dla wspólników przedsiębiorców. Z kolei spółka cywilna nie jest rejestrowana. Rejestrowani są wspólnicy spółki cywilnej zupełnie inaczej niż spółki osobowe, czyli jawna, komandytowa, komandytowa akcyjna, partnerska. Spółka jawna jest bez kapitału zakładowego. Odpowiedzialność majątkiem spółki i w drugiej kolejności wspólników. A więc ona nadaje się do różnego rodzaju przedsięwzięć, które już są uwidocznione jak sama spółka w Krajowym Rejestrze Sądowym. Z kolei spółka partnerska jest specyficzną spółką na tle innych spółek osobowych z kodeksu spółek handlowych, ponieważ ona dotyczy tylko wolnych zawodów, a więc tylko osoby, które posiadają określone przez przepisy wolny zawód, a więc są osobami fizycznymi, mogą prowadzić tego typu działalność. I jest ograniczona odpowiedzialność przy prowadzeniu tejże działalności. Nie odpowiada się za zobowiązania innego partnera, a więc to są właśnie kancelarie adwokatów, radców prawnych, lekarze, notariusze, czy biegli rewidenci, czy księgowi. Spółka komandytowa z kolei nadaje się do sytuacji, w której z jednej strony mamy do czynienia z osobą, która daje kapitał, daje lokal, daje pomieszczenia, daje gotówkę i druga osoba, która ma świetny pomysł na prowadzenie, ale brakuje tego, co daje Komandytariusz, jest komplementariuszem, prowadzi sprawy spółki. Oczywiście możemy sobie wyobrazić całkowicie inną konstrukcję, gdzie mamy dwie spółki, która jedna jest komplementariuszem, a druga komandytariuszem i odwrotnie. Mamy spółkę, która jest komplementariuszem i osoby fizyczne, które są komandytariuszami. Ale zazwyczaj konstrukcja jest właśnie taka, gdzie jedna osoba daje środki, ogranicza lub, lub swoją odpowiedzialność i ma istotę dawcy kapitału, dawcy środków, a druga osoba ma pomysł i tę spółkę prowadzi. Bardzo podobnie w spółce komandytowo-akcyjnej, gdzie mamy całkowite wyłączenie odpowiedzialności akcjonariuszy, którzy posiadają akcje, nie wtrącają się w, jako zasada w działalność spółki i mamy komplementariuszy, którzy ją prowadzą. I wreszcie dwie spółki kapitałowe, gdzie całkowite jest oddzielenie majątku spółki od majątku wspólników, gdzie spółka odpowiada swoim majątkiem, akcjonariusze, udziałowcy nie. Mogą kontrolować spółkę, jeśli chodzi o spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, lub można powołać sobie organ w postaci Rady Nadzorczej Komisji Rewizyjnej, gdzie w spółce akcyjnej jest obligatoryjna Rada Nadzorcza. Sprawy spółki prowadzi zarząd i również za prowadzenie tych spraw odpowiada. Także tak wygląda płaszczyzna możliwości utworzenia i prowadzenia określonych działalności w zależności od biznesplanu, wspólników, kapitału i innych przedsięwzięć. Pamiętając o tym, że w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością minimalny kapitał wynosi pięć tysięcy złotych, w spółce komandytowo-akcyjnej pięćdziesiąt tysięcy, w spółce akcyjnej sto tysięcy złotych. W innych spółkach nie mamy pojęcia kapitału, tylko są to wkłady wspólników. W spółkach osobowych świadczenie pracy jest typowym wkładem. Dziękuję.